Cześć! Witam Cię na moim kanale w dzisiejszym filmiku pogadankowym. Dziś porozmawiamy sobie o klockach do jogi. Porozmawiamy sobie o tym, jakie są rodzaje klocków, do czego używać klocków i jak wybrać klocki, które najbardziej będą dla Ciebie przydatne. Zaczynajmy. Zacznijmy od tego, że klocki do jogi, i możesz je kojarzyć pod różnym wyglądem, jest to akcesorium, które nie jest niezbędne, aby praktykować jogę. Tak naprawdę ich nie potrzebujesz. Bardzo wiele wyrównań i bardzo wiele wariantów pozycji można wykonać bez klocków. Natomiast jeżeli myślisz o praktyce przyszłościowo i jest to ważna część Twojej codzienności, jest to element, który jest dla Ciebie ważny i chcesz się w niej rozwijać, to myślę, że klocki mogą być przydatne. Natomiast nie są one niezbędne. Ja przez wiele lat nie praktykowałam z klockami, nie używałam ich, po prostu wykonywałam warianty, takie, które tych klocków nie wymagają, lub zastępowałam sobie je czymś innym, na przykład podkładałam sobie pod dłoń kilka książek, albo pudełko, albo paczkę chusteczek, wiecie, o co chodzi, coś takiego. Natomiast kiedy pojawiły się klocki w mojej praktyce, na początku nie do końca wiedziałam, co z nimi zrobić i jak mogę ich używać. O tym, jeżeli macie ochotę, nagram Wam kolejny filmik. Natomiast dzisiaj porozmawiamy sobie o samych klockach, jakie są ich rodzaje i dlaczego warto lub nie warto, decyzja należy do Ciebie, się na nie zdecydować. Klocki do jogi to takie urządzenie, taki gadżet, który nie tylko pomaga Ci wejść w pozycję i możesz sobie go na przykład podłożyć pod dłoń, kiedy nie dosięgasz do podłogi, albo pod stopę, albo pod łokieć, ale to także gadżet, który może rozwijać Twoją praktykę. Istnieje bardzo wiele ćwiczeń, jest nawet na to specjalna grupa jogi, jest to joga funkcjonalna, w której my wykorzystujemy klocki do jogi właśnie jako ten element wspierający i rozwijający praktykę. Więc wcale nie jest tak, że zawsze, kiedy używasz klocków do jogi, oznacza to, że nie jesteś w stanie wejść w pełną pozycję. Nie, być może jest to element, który ma bardziej zaangażować Cię w praktyce. Często je właśnie w ten sposób wykorzystujemy i są wtedy bardzo, bardzo przydatne. Zatem, tak jak widzisz, klocki przydadzą Ci się nie tylko kiedy jesteś na początku swojej przygody z jogą, ale także kiedy będziesz chciała, chciał tą praktykę pogłębiać i rozwijać, również klocki do jogi Ci się przydadzą.
W internecie, w sklepach jest ogrom, wybór kolorów, rozmiarów, materiałów, z których są zrobione klocki. I domyślam się, że osoba, która praktykuje krótko albo nie miała wcześniej kontaktu z ćwiczeniami, w których wykorzystujemy klocki, może dostać niezłego zawrotu głowy. A zatem, jak wybrać klocki do jogi, które Ci się sprawdzą? Na początek powiem Ci o kilku rodzajach klocków, a później pomogę Ci wybrać te, które moim zdaniem są najbardziej praktyczne. Zacznijmy od klocków piankowych. Klocki piankowe, dosyć leciutkie, w różnych kolorach, najróżniejszych. Mają to do siebie, że są przede wszystkim lekkie i miłe w dotyku. Kiedy wykorzystujesz klocek do podkładania na przykład pod kolano, albo musisz chwycić klocek między piętą a pośladkiem, ten klocek jest leciutki, więc Ci to ułatwi i mięciutki. Natomiast może być mniej stabilny, kiedy musisz się na nich oprzeć lub wykorzystać jako właśnie taką stabilną podstawę. Te klocki mają też to do siebie, nie wiem czy tu widać, że tworzą się na nich takie ryski czy zagłębienia właśnie od palcy czy od paznokci. Jeżeli jesteś estetką, estetą, może Ci to doskwierać, natomiast te klocki są bardzo, bardzo przydatne w praktyce i możesz spotkać się z wieloma rozmiarami. I jak widzisz, ja mam tutaj dwa różne klocki. One wysokość mają tą samą, natomiast jeden jest już troszkę tutaj szerszy i tutaj ten wymiar również mają taki sam. Różnica jest taka, że jest troszkę wyższy, przez co nie zawsze praktyczny. I też warto sobie rozważyć. Czekajcie, jak to było? Już zgubiłam. Który wymiar? O. Warto sobie zawsze rozważyć, który klocek będzie Ci bardziej przydatny. Na pewno ten szerszy jest bardziej stabilny niż ten. Wszystko zależy, do czego ten klocek jest Ci potrzebny. Więc to też jest bardzo ważne, aby zwrócić sobie uwagę na wymiar, po prostu go chociaż zauważyć i sprawdzić, jakie klocki wybieramy. Klocki są nie tylko piankowe, klocki mogą być również wykonane z tworzyw naturalnych i najczęstszym takim materiałem jest korek lub klocki drewniane. Zacznijmy sobie od klocków korkowych.
Klocki korkowe. I tutaj też możesz się spotkać z różnym wymiarem. Ja mam taki klocek dosyć standardowy i są to klocki bardzo wygodne w praktyce. Mają dosyć porowatą strukturę, ręka się na nich nie ślizga, co też jest bardzo ważnym elementem przy wyborze takiego produktu jak klocek do jogi. I są już troszkę cięższe. Więc jeżeli nie masz jeszcze wystarczająco siły i wykorzystujesz klocek w takich ćwiczeniach właśnie funkcjonalnych, to klocek korkowy może być Ci już troszeczkę cięższy. Natomiast przez to, że jest cięższy, tworzy dodatkowe zaangażowanie w Twoim ciele, więc zbudujesz więcej siły, pomimo tego, że na początku będzie troszkę trudniej. Kolejną dużą zaletą tych klocków jest to, że przez to, że są cięższe, są bardziej stabilne. Kiedy musisz oprzeć ciężar na tym klocku, to jest po prostu wygodniej. Są to też klocki twarde, dlatego tutaj się na nich nic nie odkształca. Twoja dłoń nie będzie się w ten klocek wbijała. Ponownie daje Ci to większą stabilizację. No ale są twarde, więc czasami, kiedy podkładasz je pod kolano na przykład lub pod spojenie łonowe, może być to dla Ciebie nieprzyjemne, przez to właśnie, że są twarde. Wtedy możesz położyć na taki klocek kocyk lub jakąś ściereczkę, coś, co sprawi, że ten dotyk klocka w tych miejscach bardziej wypukłych, jak właśnie kolano, czy spojenie łonowe, czy właśnie kość krzyżowa, czasami nie będzie tak nieprzyjemne. I ostatnia grupa klocków, czyli klocki drewniane. Ja mam klocek bambusowy, ale bardzo często są to klocki dębowe, bukowe, sosnowe i to są już klocki najcięższe. Ten bambusowy jest porównywalny do tego korkowego, natomiast jeżeli masz z drewna litego, to na pewno poczujesz różnicę. To są klocki ciężkie. Klocki o bardzo dużej stabilności, więc jeżeli szukasz tego w tym produkcie, to klocki drewniane to będzie super wybór. Natomiast są bardzo, tak jak mówię, ciężkie i nieprzyjemne w dotyku, przez to, że są już <laughs> bardzo twarde. Tutaj się już nic nie dzieje, to sobie możesz rysać. Klocki drewniane po prostu mogą uwierać Cię w te właśnie miejsca wystające, jak kolana czy kość krzyżowa, więc tutaj już na pewno będziesz czuć potrzebę, żeby sobie położyć coś mięciutkiego na taki klocek. Jaki klocek wybrać zatem? Kochani, wszystko zależy od tego, czego szukacie w praktyce. I ja oczywiście mam też swoje ulubione klocki, natomiast osobiście używam wszystkich rodzajów w zależności od tego, do czego potrzebuję. Bardzo ważnym jest zadanie sobie pytania też, co praktykujemy, bo jeżeli praktykujesz pozycje odwrócone, praktykujesz balanse i zdarza Ci się jeszcze przewrócić, to w przypadku upadku na klocki drewniane lub korkowe upadek będzie bardzo bolesny. I to jest też ważny element, o którym trzeba pamiętać, no bo zdarza się, że na zajęciach upadamy, czy w domu ćwicząc upadamy i kiedy upadniesz na taki klocek, to naprawdę będzie nieprzyjemne. Tutaj dużo lepszym <laughs> wariantem będzie upadek na klocek piankowy. Oczywiście nikomu nie życzę upadków, ale trzeba to brać pod uwagę w praktyce. Wtedy po prostu upadasz na coś miękkiego. Moim osobistym wyborem, gdybym dzisiaj miała wybrać jeden klocek, z którym mogę praktykować do końca świata, będzie to klocek korkowy. I już Ci mówię dlaczego. Ponieważ jest stabilny, ale nie jest nieprzyjemny w dotyku, no bo ten korek jest całkiem miły, nie jest to klocek bardzo, bardzo twardy i nie jest to klocek bardzo, bardzo ciężki. Więc w moim odczuciu on spełnia najbardziej użytkową funkcję, bo mogę go użyć do ćwiczeń funkcjonalnych, mogę go użyć jako podparcia, mogę go użyć do dźwignięcia swojego ciała na klockach i nie jest niemiły w dotyku. Troszkę waży, więc może pełnić również funkcję dodatkowego obciążenia, więc jest bardzo, bardzo praktyczny. Ale jeżeli myślisz o praktyce jogi naprawdę w bardzo szerokim tego słowa znaczeniu i chcesz praktykować dużo i różnorodne pozycje, myślę, że zakup klocków do jogi to dobra inwestycja i gdybym mogła polecić, to najbardziej uniwersalnym jest zestaw klocek piankowy i korkowy. Oczywiście kupujemy klocki w parach, <laughs> żeby mieć na obie ręce, ale dwa klocki piankowe i dwa klocki korkowe myślę, że w zupełności wystarczą, aby wesprzeć Twoją praktykę jogi i będziesz mieć dzięki temu bardzo szerokie pole manewru. Oczywiście, jeżeli nie masz budżetu, możesz klocki zastąpić. Możesz klocki zastąpić podkładając sobie kilka książek, podkładając sobie jakieś pudełko. Pamiętaj, żeby były mniej więcej tej samej wysokości, mniej więcej najlepiej, żeby były równe, ale pamiętaj, żeby było to coś stabilnego. Klocki do jogi tak czy nie? Moim zdaniem zdecydowanie tak. Ciekawa jestem Waszych opinii. A jeżeli już praktykujesz z klockami, ciekawa jestem, jakie klocki lubisz najbardziej i dlaczego. Daj mi znać w komentarzach. A jeżeli chcecie, abym nakręciła filmik o tym, jak używać klocków do jogi, kiedy możesz skorzystać z ich wsparcia lub kiedy możesz skorzystać z ćwiczeń, które mają Cię wzmocnić i rozwinąć Twoją praktykę, również daj znać w komentarzu.
Ja dziękuję Ci za obecność, dziękuję Ci za czas i mam nadzieję, że dzięki temu krótkiemu filmikowi będziesz mogła, będziesz mógł wybrać swój idealny bloczek do jogi. Namaste.